Okej. Trzeba cię połatać.
Ho!
Rod.
No, nieźle. Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?
Na nocnej zmianie w Nine Bells. <laughs> Żaden wilk nie oprze się tulipanowi.
Hej, znalazłaś. Dobra robota.
No to rozumiem, że teraz powinniśmy z tym pójść do wieży radiowej.
Dokładnie, stamtąd mielibyśmy najlepszy zasięg i to w każdym kierunku. Słuchaj, Laro, musimy nadać sygnał SOS. A ja w tym stanie nie dam rady się wspinać.
Tak, bałam się, że właśnie to zamierzasz powiedzieć.
Poradzisz sobie, Laro. W końcu jesteś z Croftów.
Ale chyba nie tego rodzaju.
Jasne, że tego. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz.
Miejmy nadzieję, że szybko się uczę.
Tylko uważaj na siebie. I może